Witajcie, jestem Tomziv i to jest Master Builders, a ze mną jest...
Gryplim.
Tak. O, disco!
<laughs> Disco, o mój Boże, jaki beznadziejny temat.
O, ja się... Nie.
Ojejoj.
Czyli co, villagerów trzeba będzie robić? <laughs>
Ty, a powiem ci, że villagerzy to nie jest głupi pomysł nawet.
No właśnie, bo to wtedy można tylko poczekać, jakieś materiały, jakieś biurko trzeba im zbudować, czy jakieś stoły.
Mhm, tylko kurde, jakby to zrobić, bo...
Właśnie jest to, zrobimy.
Aha. Wezmę tak, lapis, trochę niech się to różni, jakieś emeraldy, bo to jest kolorowe. Bardzo kolorowe nawet bym powiedział.
Gdzie jest spawn villagerów?
I to wezmę. I dobra, i budujemy. O, i wiesz co, ja sobie zmienię jeszcze czas na noc.
No.
To będzie bardzo, to będzie, to takie dobre będzie. 6 rano? Nie, 12. 12 AM. AM czy PM to było AM, dobra, jest git. Tak. To może być kupa u mnie. To może być bardzo kupa. Ale cóż, bywa. Nie wszystko zawsze musi wychodzić i nie wszystko zawsze musi być piękne.
Dobra. Trzeba to zrobić w ten sposób i na przykład weźmiemy z tego. Dobra. Jeszcze patyk, patyk, gdzie jest patyk? Patyk. Nie to, co ja robię.
Dobra, to w takim fucking myszko, działaj, współpracuj ze mną. Komputer naprawiłem, myszka mi szwankuje.
Znowu dwa razy klika?
Tak. Komputer udało mi się naprawić, to mi teraz myszka będzie nie chciała współpracować. No to jest, słuchaj, złośliwość rzeczy martwych. Tak to się fachowo nazywa.
Nie wiem, czy jestem ślepy, ale nie widziałem jajka villagera. <laughs>
To wpisz po prostu w villager, czy nie, czekaj, ty grasz po polsku, tak?
No.
To będzie wieśniak chyba. U siebie, tak to się chyba będzie nazywało.
Ale nazwa.
No, <laughs> nieprawda, słuchaj.
Wiśnie. Dobra, to trzeba. 3 minuty już.
Weźmiemy, zrobimy jeszcze tak. 3 minuty.
Ja nie wiem, ten czas tak szybko leci jak...
Fuck. No właśnie widzę. I to powiem ci, że mało mi się to co podobie, bo nie fajnie.
No tak właśnie.
Zrobię tak.
Ale takie prowizoryczne.
Może tak? Tak o, będzie działało czy nie będzie działało? Czemu nie lecisz? Promieniu, czemu beacon?
Dobra.
Czemu nie współpracujesz? Jak to w ogóle działa, cholerstwo?
Teraz będzie mi potrzebne kolorowe to, wełna, wezmę kolorową.
Jak... Powiedz mi jedną rzecz, może ogarniesz. Jak beacony działają?
To jest wersja 1.8.
<laughs> Nie za bardzo. Tak, to jest wersja 1.8.
To musisz, one mogą świecić na różne kolory. Musisz po prostu kryształ na nie.
No dobra, ale zacznij grać to tylko szkło, bo to nie jest ten. To nie jest Pokeblock.
A to nie wiem.
Nie zmienia faktu, że próbuję dodać właśnie szkło i ten beacon nie chce świecić. Nie wiem czemu.
A jaki dajesz szkło?
Kolorowe. To powinno wystarczyć.
Mówię, nie wiem. Niestety nie wiem, tego nie wiem.
Kurde, przypał.
Ojejku, minuta.
Jak ty takich rzeczy możesz nie wiedzieć? Ja się pytam, co? Jak ty możesz nie wiedzieć takich rzeczy?
A ty też nie wiesz, hala.
Dobra, cicho tam. <laughs> Nie było tematu, tak? O, zrobimy tak. Jeszcze jakaś biała koszula niech będzie. O, i będzie taki seksiak z niego. Ja ci to mówię, słuchaj. Czerwona koszula. Ja to mówię w ogóle.
Lol, nie ma wieśniaka.
<laughs> Będziesz wiedział.
Wpisałem W I E i mam wiedźmę, nie? Jajko.
Nie wiem, może... Jak się nazywają mieszkańcy małych miejscowości?
Czekaj, wpiszę sobie spawn normalnie. Osadnik, dobra.
Osadni. Aha, dobra.
No, dobra, już mam.
To wszystko tłumaczy.
No. Moje, ale moje i tak znowu będzie na mech.
Teraz tak tutaj muszę...
No nie.
<laughs> Zobaczymy. Słuchaj, nie mów hop przed zachodem słońca.
No tak, może, nie wiem, może będą wiedzieli, co chciałem zbudować ludzie i lepiej to oceniam.
Matko bosko, ale moja to kupa będzie.
Dobra. No moje też myśli, że co?
No, dzisiaj mi nie idzie, miały być tematy świąteczne, nie ma tematów świątecznych. Ja w tym momencie smutam i się obrażam. I tak.
Może następny będzie świąteczny, ale ciekawe.
Nie jest fajne. Wszyscy mówili, będą tematy, teraz są święta, to będą świąteczne tematy i w ogóle, i będzie fajnie, i gites, majonez, taki bryl.
A może dadzą temat pod nas, jakiś Pokémon. <laughs>
Zrozumiałem temat pornos, nieważne.
Aha.
15 sekund, co?
No.
Ty, ale jak? Dobra, zrobię węgielki jako oczy i <laughs> matko bosko, co tu się stało?
No jak, normalnie. Dobra, ja już nie zdążyłem.
Co ja zrobiłem?
Nie mam tego. <laughs> Nie miałem czasu.
O mój Boże.
Ja co nie zdziwię się, jak moje wybuchnie. Aha.
Co to jest?
To jest kula.
Tu jest jakiś tańczący ludek.
Tak, a to jest kula. Wiesz co?
No i ty, no dobra, dam okejkę.
Nawet dobry pomysł. No właśnie, też daję okejkę, bo to jest taki dobry pomysł. Właśnie też chciałem zrobić kulę z kryształów, ale nie zdążyłem, już czasu nie miałem.
Gdyby w tej kuli w środku był jeszcze glowstone i na przykład byłaby noc, to by było fajne.
No, uuu.
Ty patrz, a mi nie chciało działać.
Bo to kryształy były.
Aha, bo trzeba podstawę zrobić.
No tak, ale...
Mhm.
I też kryształy trzeba.
A takie na okejkę dam. No tak, dawałem te kolorowe szkła, ale to po prostu chodzi o to, że trzeba chyba pod tymi glowstone'ami, nie glowstone'ami, pod tymi beaconami dawać jakieś podkładki jeszcze.
No tak. Beaconem. No, o, ty to też fajny pomysł.
No powiem ci, że taki na mech, bo teoretycznie jest to jakieś disco, widać DJ-a.
A ja dam okejkę.
Widać DJ-a, że niby gra, że niby to tamto, ale no takie, no na mech, no.
No.
Jak dla mnie.
Tak. No to co? O, co to jest?
O, to jest fajne, tylko dałbym może nawet górę, gdyby byli villagersi w środku.
Villagerzy, no.
Tak tańczący. Znaczy tańczący, no ciężko było zrobić tańczącego villagera, ale gdyby po prostu byli w środku.
Dam okejkę, tak, masz rację, no.
Okejka, tak, okejka jest jak najbardziej na miejscu. Flame party.
Lempart.
To oni w koszyku <laughs> siedzą.
A.
<laughs> Nie no, jak dla mnie to...
Ale wile. Dam okejkę chyba.
Ja dam takiego ofensywnego mecha, ale to nie jest złe, ale...
Aha. Myślałem, że przy moim goście też więcej, ale dobra, ta.
To twoje, tak?
<laughs> Wiedziałem!
<laughs> To wytłumacz mi, czemu oni w koszyku tańczyli.
Nie, to miał być, wiesz, budynek dyskoteki, a to jest rura.
To jest rura.
Jeszcze brakuje tylko dziewczyny, która tańczy i to by dał nawet amazing, ale dam okejkę.
<laughs>
O, chociaż nie tańczy jakiejś.
Jest kula, jest...
Zobacz. <laughs>
<laughs> Jest kula, jest rura, ale no to takie...
O?
O mój Boże. <laughs> Co za kupa.
A to już jak ktoś powiedział, o mój Boże, to już wiem, kogo to jest.
Czepiasz się. Nie zdążyłem go zrobić do końca.
No. Ale co ty, ładny jest. Znowu, nie wiem, znowu byś pewnie wygrał. Bo przed odcinkiem jedną rundkę zagraliśmy taką testową sobie, żeby się rozgrzać.
Wątpię. Tak, trafił nam się łoś i...
No, mówiłem znowu!
Ej, wygrałem.
<laughs> O, nie, ty! Patrz, moje wybuchło, a mimo to nie byłem ostatni, nie?
Ta co nie ogarnia. A ta co nie ogarnia to jest gra...
No.
To jest
Z brodatych.
z Brodatych. I pozdrawiamy swoją drogą, o ile to ogląda.
Tak. No.
Ale no nie wiem, czy wybuchła, były gorsze. Na przykład Tomziva.
No właśnie.
Tomziva było gorsze.
No tak, ja tego nie ukrywam, bo mówię. A teraz trzeba będzie czekać na graczy, więc tutaj...
<laughs> To co nie ogarnia, coś we mnie strzela.
A.
Jakieś takie pok słychać i jakieś kolorowe cośki idą, ale...
Ale cześć. O, już się zaczęło, dobra. O, jeszcze więcej będzie.
To co, kolejna rundka.
3, 2, 1 Pokémon. <laughs>
3, 2, 1, Pokémon. Ale wiesz co, Pokémon to jest taki dosyć obszerny temat. Iglo.
Iglo! O! O, nawet może być.
Mój Boże. No powiedzmy, zobaczymy co wykombinujemy.
Dobra. Czyli teren już można zmienić.
Iglo to tak ze śniegu raczej, nie?
No.
Znaczy inaczej, iglo teoretycznie robi się z bloczków lodu, ale ono zawsze wygląda, jakby było ze śniegu.
A można... Kurde, można zrobić śniegowy... Nie można, kurde, szkoda, że nie można podłoża śniegowego, to zostanę przy lodowym.
No właśnie. Podłoże śniegowe byłoby bardzo na propsie.
No wiem właśnie. Bo wtedy z lodu mógłbyś iglo zrobić, a tak trzeba ze śniegu wtedy.
No to kółeczko musi być większe. Ja jestem akurat tutaj w uprzywilejowanej pozycji.
Oj, trudne słowa, tak.
<laughs> Nie, tylko moja dykcja jest do dupy. I o to tutaj w tym wszystkim chodzi. <laughs> Także tego. Jestem w uprzywilejowanej pozycji, gdyż albowiem umiem robić kółko w Minecrafcie, tylko żeby znowu nie przesadzić z tym kółkiem, nie zrobić go za dużego, bo nie zrobię zdążyć kulki.
No tak.
Bo nie zdążę zrobić kulki, o to chodziło, tak. Jezus Maria, co mi się <laughs> dzisiaj z językiem dzieje, to... Rano jest jeszcze wcześnie.
No ale przecież, no właśnie, no niedawno wstałeś, to co się trzeba, co ma się dziwić, że tak gadasz.
Tak. Znaczy, no nie no, wstałem już jakiś czas temu, ale... To, że jeszcze w piżamie latam, to jest inna <laughs> para kaloszy.
Słuchaj. Zrobimy tak. Tutaj tego.
Znowu walczymy o Teraz walczymy o niewybuchnięcie.
Tutaj myk.
Zobaczymy, czy się uda.
Ja nie muszę walczyć o niewybuchnięcie. Słuchaj, ja z tego co...
Pewnie znowu wygra.
<laughs>
<laughs> Jak zwykle.
Jak zwykle, nie no, bez przesady. Aż taki świetny to nie jestem, słuchaj. Kryzysy są lepsze, nie?
O.
Na przykład.
Purposy też świetnie budują.
Znaczy z Purposem to bym się akurat
<laughs>
<laughs> mógłbym się akurat kłócić. Bo tak czasem zdarza mi się oglądać odcinki Purposa czy Kryzysa.
No.
Ale to tak całkowicie szczerze, nie? I no czasem Purpos buduje takie kupy troszkę. Troszkę nawet bardzo.
Ale i tak mimo to jest wysoko, więc co ty chcesz.
No tak, nie buduje źle, ale mógłby się postarać lepiej. O tak, o to chodziło.
Powiem tak, ale buduje lepiej ode mnie. <laughs>
To na pewno. <laughs> Nie ma za co.
No.
<laughs>
No chłopie, też się krytykuje i...
To dobre, słuchaj, bo dystans do siebie trzeba mieć. To jest podstawa, szczególnie jeżeli chcesz nagrywać.
Ty, a gdzie jest takie ognisko to, halo, że ono jest?
Ja to...
Zgubiłem się, no właśnie.
Ognisko? Ognisko to mamy na modach, na Pokebloku, żeby nie było. Jezu, to nie będzie kółko. Ale zwaliłem. Dobra, trudno. Już nie będę zmieniał w tym momencie. To będzie takie trochę kwadratowe kółko. Trudno się mówi. Nie zawsze wyjdzie
Osadnik.
pięknie. Patrz, pochwaliłem się, że umiem kółko w Minecrafcie zrobić i dupa.
No.
Dupa kwas nie pykło. Nie tym razem. Moje skille ze mną dzisiaj nie są.
2 minuty zostały, no. To jeszcze będzie można coś tam upiększyć.
Pum, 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 pum.
Tutaj dorobię.
Pum, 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 pum. No tak, no i fajnie. I się pochwaliłem, że umiem kółko w Minecrafcie robić.
To zobaczymy te twoje kółko.
Ojej. No kubka, nie kółko. Co? Nieważne. Kubko? Kubko bardziej, tak, to o to chodziło.
O.
Kubko, nie kółko.
No.
Jezu, to będzie kwadrat, nie...
Zobaczycie, Gryplim tak gada i tak wygra.
No, fajnie by było, ale wątpię. Tak szczerze mówiąc. Nie no, nie wygląda to źle jak na ten moment. Dobra, teraz tak. O, teraz się trzeba trochę tym pobawić. Jak nie mogę... Czemu nie mogę tego postawić?
No i znowu klikająca myszka, postawiłem dwie rzeczy.
Halo? Może tutaj będę... Tak, tutaj mogę to postawić, to będzie git.
No znowu.
I może jak zmienię sobie jak sobie zmienię potem podłoże, to to nadal będzie.
Nie, dziura.
Byłoby fajnie, naprawdę fajnie. Dobra, i teraz uwaga, jak zmienię sobie podłoże, to to zostanie, czy nie?
Nie wiem, sprawdź.
Zostanie.
O.
Git, kumplu. I mamy to.
No dobra.
45 sekund, co prawda. To szybko, szybciutko coś tutaj trzeba postawić.
O. Teraz tak, glass. Postaram się zrobić jeszcze takie śnieżynki, które widzieliśmy na lobby.
No, a no.
Bo to dobre takie. Powiem, że twórcy naprawdę wpadli na genialny pomysł. Tutaj to trzeba im przyznać.
Nie wiem, ja tym chyba <laughs> skończyłem, chociaż to jest znowu mech albo okejka. Zrobimy tutaj więcej, że niby takie, wiecie, party.
Nie, dobra, ja to niszczę. <laughs> To jednak nie jest dobre. Tylko i teraz tak, villager. Dwie sekundy. Pyk!
O.
Pyk! Dobra, jak ktoś tam jest.
Zdążyłeś?
No powiedzmy, tak, jednego postawiłem.
No to zaraz zobaczymy dalej, co będzie. O, dobra, halo.
Ale mogłem partiklami zrobić snow. O Jezus Maria. <laughs> No,
No ale... Tylko mnie interesuje, co to jest to zielono-pomarańczowe.
może człowiek.
Dam okejkę, dobra.
<laughs> Może ktoś nie pomyślał, że można postawić villagera na przykład.
No tak.
Słuchaj, ale iglo jest okrągłe. No, to już jest lepsze.
Ja dałem okejkę.
To mi się podobie.
No, to...
I tutaj jestem w stanie dać ok.
No jak tam dałem okejkę, to tutaj muszę dać gooda niestety, bo...
Guda niestety. <laughs> Niestety guda.
No bo tam, <laughs> wiesz, dałem okejkę, no to, żeby być sprawiedliwym.
Fajny, bardzo fajny pomysł z tymi śpiworami. Szkoda, że zapomniałem o tym.
No. A no tak, przecież ognisko można było zrobić w ten sposób, że ogień taki dać, kurde. Teraz widzisz, ktoś pomysł mi dał, no tutaj okejkę dam.
To jest takie iglo na krze.
No.
Trochę. Taka kra pływająca i na tym iglo. Ale nie, no na okejkę. Myślę, zasługuje. Wydaje mi się, że na okejkę to będzie okej.
O.
O, tu już iglo bardziej iglowate. I tu dam okejkę z pełną... Taką okejkę plus. <laughs> Jak w szkole są oceny z plusem, tak tutaj jest okejka plus. Nie no, zastanawiam się, czy Gooda nawet nie dać, wiesz?
Dobra, dałem gooda. Ty już chyba nie zdążysz, nie?
Bo w porównaniu do poprzednich, to na Gooda to by chyba zasługiwało.
A. Dobra.
Czy to ma gdzieś wejście? Czy nie ma wejścia?
Tak, no.
Ma wejście, ale takie bardzo proste. Nie wiem, good mech, good mech, mech good, niech los zadecyduje. Nie wiem, co ci dałem.
Nie wiem, co dałeś. No. Ciekawe.
No, no.
No. No na pewno gorszy od mojego.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> No mech tutaj daje.
No tak, bo moje jakoś wyglądało, ale dam, nie wiem, dobra, mech.
Podłoże mogłoby być inne, wiesz?
No. Uuu, ja dałem mecha, więc to nie moja wina, ale dałem mech.
I z combo wombo. O, i tu to jest chyba jakaś flaga. Albo taka skarpeta.
No.
Tutaj chyba nawet dam gooda. Takie szybkie, proste. Kryształek lodu. Coś tego podobie mi się to.
No, a to jest jeszcze flaga Polski chyba.
Nie wiem, czy to flaga polskiej, czy nie polskiej, ale ogółem budowla jak najbardziej na propsie.
No tutaj damy gooda, jest nawet 3 igla.
I good, okay, good, okay, good, okay, fuck, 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 tak, w ten sposób.
A ty tak to robisz.
Niech czas zadecyduje.
O, a to...
Niech los zadecyduje.
Patrz, patrzyła na ciebie, co dajesz, nie?
Bo to jest fajne. To jest fajne, ale nie wiem, czy tego.
No. Kogo to może być ciekawe?
No nie wiem, czy to może być.
No.
<laughs> Nie mam pojęcia, czy to może być. <laughs> Ojej.
O. O, no skąd ja to wiedziałem?
Jak dla mnie to dałbym tutaj sobie okejkę, bo mogło być więcej, wiesz?
No.
Mogłem się bardziej postarać. Iglo było za duże, no to taki no okej.
Tutaj damy okejkę, no. Tutaj też jest okej. Twoje było lepsze.
Tam mogłem mu się dać trochę śpiworów, faktycznie jakiś może płomyczek, jakiś ogień, albo może dałoby radę zrobić łowiącego w przerębli villagera czy coś.
No tak. No wiem, ja też chciałem dać inny ogień, ale nie pomyślałem, że to można w ten sposób, nie? O, Gryplim wygrał.
A jednak.
No.
<laughs>